Razem łatwiej pokonać własne słabości. Przekonali się o tym uczniowie szkół podstawowych, którzy wzięli udział w drugim turnieju integracyjnym. Imprezę sportową w Powiatowym Centrum Sportu zorganizował Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Bełchatowie.
Nasz turniej integracyjno-sportowy ma za zadanie, jak sama nazwa wskazuje, integrować dzieci niepełnosprawne z dziećmi pełnosprawnymi. Do wspólnej zabawy, do rozgrywek sportowych zaprosiliśmy głównie szkoły podstawowe miasta Bełchatów, jak też i szkoły powiatowe. Na nasze zaproszenie odpowiedziało 9 placówek, z czego się bardzo cieszymy, że możemy wspólnie tutaj być, bawić się i integrować.
Na uczestników turnieju czekała nie tylko dobra zabawa. Organizatorzy przewidzieli nagrody dla każdej z drużyn.
Dbamy o to, aby każde dziecko wyjechało z jakąś niespodzianką, z nagrodą, aby mogło miło i przyjemnie wspominać pobyt i udział w imprezie sportowej. Dlatego też każda z placówek otrzyma puchar, dyplom i mamy też również indywidualne nagrody dla zawodników. Ideą naszego spotkania, naszej imprezy integracyjnej jest to, że nie ma tutaj zwycięzców, nie ma przegranych, po prostu wszyscy wychodzimy tutaj szczęśliwie, zadowoleni, ponieważ wspólnie bawimy się, integrujemy.
Jesteśmy przedstawicielami Szkoły Podstawowej nr 13 z oddziałami integracyjnymi. Prowadzę klasę integracyjną, klasę pierwszą. I jesteśmy tutaj po to, żeby razem pokonać własne słabości i wszelkie trudności. Każdy z nas, czy osoba pełnosprawna, czy niepełnosprawna, jakieś trudności, jakieś opory swoje ma. I po to właśnie tutaj jesteśmy, żeby nauczyć się być razem, wspólnie razem zdobywać trofea, wspólnie razem cieszyć się ze wszystkiego, nawet jeśli coś się udaje mniej czy bardziej, ale po to, żeby każdy z nas tutaj wspólnie umiał się cieszyć ze wszystkimi i umiał być i przebywać ze wszystkimi.
Przede wszystkim, żebyśmy się sprawdzili ruchowo i także sprawdzić się tak w grupie, zapoznać się z innymi tam uczestnikami właśnie tychże zawodów. Sprawdzamy się w różnych konkurencjach pod różnym poziomem. No i przy okazji taką zwykłą przygodę, jako to traktujemy.
Patronat nad turniejem objął starosta Waldemar Wyczachowski. Organizatorzy imprezy mają już w planach kolejne edycje.